Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na film z moim gościem specjalnym. To jest Beata, poznajcie Beatę.
Witam serdecznie.
Z Beatą znamy się już od dłuższego czasu dzięki Pingerowi, czyli dzięki temu, że prowadzimy obie blogi.
Blogi.
I serdecznie, tak, dokładnie, dwa różne blogi i serdecznie zapraszam Was właśnie na bloga Beaty.
<laughs> Dwa różne.
Będziecie miały link na dole. No właśnie, i postanowiłyśmy dzisiaj nagrać tag o nazwie Alfabet Kosmetyczny, gdzie na każdą literę z alfabetu podamy ulubione firmy i ulubione kosmetyki z tych firm. No, tak, no właśnie, może dokładnie.
Dokładnie. No to zaczynamy. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy dalej do oglądania. Może literka A na początek i Alterra, tak, zdecydowanie Alterra.
I Altera.
I co lubisz z Alterry?
Ja lubię maskę nawilżającą z aloesem i z granatem. Bardzo fajna, przyjazna.
Bardzo tak, mhm. Tak, tylko trochę za długo trzeba trzymać na włosach, ale jest ok. A ja na przykład uwielbiam, i to pewnie już moi widzowie wiedzą, szampon z pszenicą i morelą. Mogę go używać po prostu do końca życia, jest fantastyczny. I jeszcze ja bym tak na szybko powiedziała na A jeszcze Ardell, czyli sztuczne rzęsy, które akurat też mam dzisiaj na oczach przyklejone. Uwielbiam je, ponieważ one są przede wszystkim niedrogie, kosztują 20 zł, a są to rzęsy naturalne, które przepięknie wyglądają na oku, nie dają takiego, nie rzucają się od razu w oczy, że to są sztuczne rzęsy. Są bardzo lekkie, bardzo wygodne, mają przeźroczysty pasek, więc polecam.
Avon?
No. A, jeszcze Avon, tak, no tak.
Avon jeszcze tak, Super Shock, kredka do oczu.
No to wszyscy ją znają, też ją mam, bardzo lubię.
Też bardzo fajna.
Mhm.
B?
B. Na B ja powiedziałabym Bath and Body Works i przede wszystkim mgiełki do ciała, bo w sumie nic więcej nie mam z tej firmy. A nie, jeszcze mam myjkę pod prysznic, która też jest fajna, ale mgiełki do ciała, szczególnie w wersjach tych mini, bardzo, bardzo lubię do torebki, bo pięknie pachną i długo się utrzymują. No i nie kosztują jakoś dużo. A ty?
U mnie Bielenda.
A, Bielenda i co z Bielendy?
Bielenda masła do ciała.
A, no też fajne, tak. I niedrogie też, więc dokładnie.
I niedrogie, tak.
A jeszcze bym tak szybko powiedziała o Be Beauty, czyli o tej biedronkowej marce, z której uwielbiam żel micelarny do mycia twarzy. Nawilżający żel micelarny i płyn micelarny.
Płyn.
Przede wszystkim to są dwa najfajniejsze produkty moim zdaniem. Właśnie bardzo warte uwagi w Biedronce. No i kosztują 5 zł, więc to grosze dosłownie. C.
Celia.
Celia.
Celia i słynne pomadki, błyszczyki.
Pomadki takie błyszczyki. Mhm. Nie miałam niestety, nie mam.
Tak, są...
Ciągle poluję.
Ja dostałam w prezencie bardzo, <laughs> bardzo, bardzo fajna, przyjemna pomadka.
Mhm. Szczęście. No. Mhm.
Ładnie pachnie mi, przypomina poziomki truskawki, więc się tym zapachem rozkoszuję.
Mhm. Mhm.
Ale niestety w smaku, jak czasami lubicie jeść pomadki, To jest taka troszkę chemiczna, więc nie polecam, ale fajnie wygląda.
No to... Ładnie ten. Mhm. Mhm. A jak kiedyś znajdę, to kupię chętnie. Ja bym powiedziała z C Catrice i bardzo lubię przede wszystkim zestaw do brwi, którego używam już od bardzo długiego czasu. Teraz też mam zresztą zrobione brwi tym zestawem, bardzo fajny. Fajne cienie z Catrice, podkłady, pomadki, coś zawsze coś fajnego z każdej jakby dziedziny tutaj kolorówki można tam sobie u nich wypatrzyć, więc naprawdę dobra, taka niedroga marka drogeryjna właśnie. Dove, D, Dove, Dove dla mnie, tak, od razu, tak, D, Dove, bardzo przede wszystkim ja lubię ich żele pod prysznic, bardzo kremowe i dla mnie bardzo fajnie nawilżają i tak, no, odżywiają skórę, nie wysuszają jej i dobrze się pienią.
D. D. <laughs> Dam. Od razu. Automatycznie.
Ostatnio kupiłam 3 na raz.
Mi. O matko.
No, promocja była, no.
Nie, to ja akurat Dove aż tak bardzo nie uwielbiam, ale D mi się kojarzy z D jak Dior.
No. A, no tak, tylko drogie.
Dior, perfumy Miss Cherie
Oj, kocham. Miss Dior Cherie, najpiękniejszy, naprawdę.
i bronzery. Bronzery bardzo fajne, wydajne, fajnie się rozprowadzają, no ale niestety ta marka jest dość droga.
Mhm. Mhm. No droga to niestety, prawda, ale Miss Dior Cherie to jest mój ukochany zapach, tylko że niestety ciągle mnie na niego nie stać. Dobra,
Eveline.
Eveline, świetna marka, tak, to prawda.
Puder mineralny, transparentny, którego zresztą obie używamy.
Tak, to teraz żeśmy się pudrowały przed filmem właśnie pudrem z Eveline. Ja w ogóle z Eveline lubię naprawdę wszystko i kosmetyki do koloru, do pielęgnacji, do kolorówki. Wszystko naprawdę można znaleźć coś dobrego i niedrogiego przede wszystkim, więc...
Essence.
A Essence oczywiście też, no uwielbiam lakiery, ja mam bronzery, pudry, nawet podkłady, czy o korektor bardzo fajny, Essence świetna marka i też śmiesznie tania, więc tutaj zawsze jak coś potrzebuję, to sprawdzam, czy Essence tego nie ma przypadkiem, bo to niedrogo zawsze.
Lakiery do paznokci, tusze do rzęs.
A no i Essie jeszcze ja bym dopowiedziała, czyli fantastyczne tutaj akurat mam dwa, akurat stoją tutaj właśnie Beata malowała tym numerem Bachelot Bash, to jest numer 30, właśnie piękny różowy kolorek, uwielbiam, fantastyczne.
Tak, tym. Fajnie się rozprowadzają, fajny, przyjemny pędzelek i jedna warstwa wystarczy.
Mhm. No, uwielbiam pędzelek z Essie, jest fantastyczny po prostu, tak dokładnie. Co dalej?
F.
F. I co z F? Ja bym powiedziała F, Flormar. To jest taka włoska marka, która w Polsce może jeszcze nie jest tak dobrze dostępna, ale już mamy w manufakturze stoisko i lubię bardzo z Flormaru lakiery do paznokci. Mają świetną, bardzo bogatą gamę i no jakość jest naprawdę w porządku.
Dla mnie Flosslick, żel nawilżający w okolice oczu i ust.
A, plastik. Mhm. Mhm, tak, no to bardzo popularne mają te produkty.
Tak, fajnie się rozprowadza, wchłania, ale czy daje jakieś super efekty?
Mhm. Mhm. No, też.
No niestety z tym nie mogę się zgodzić.
Mhm. Mhm.
Dla niżej stawkowych dziewczyn, które mają troszkę mniej lat,
Ta, jasne.
To może się sprawdzi, ale nie dla mnie.
Proszę cię. Wyglądamy na ten sam wiek, cicho bądź.
<laughs>
Ja jeszcze bym powiedziała, że FM Cosmetics, czyli przede wszystkim odpowiedniki perfum markowych. Może niektórzy źle na to patrzą, ale ja naprawdę wolę wydać, mieć, nie wiem, 5 flakonów po 30 zł niż jeden za 200 i naprawdę te odpowiedniki są fantastycznie jakby skomponowane i bardzo, bardzo przypominają oryginały i bardzo też długo się utrzymują, więc ja kocham szczególnie numer chyba 80, czyli odpowiednik Miss Dior Chérie z FM-u jest fantastyczny. G?
Golden Rose.
Golden Rose oczywiście. I lakiery głównie z Golden Rose.
Tak.
Dla mnie są też świetne i mają bardzo bogatą gamę.
I nawet ten nowy eyeliner w pisaku też jest bardzo fajny, przyjemny, wodoodporny.
Tak, jeszcze ja miałam taki metaliczny eyeliner z Golden Rose i bardzo, bardzo go lubię. I jeszcze ja bym powiedziała, że Gliss Kur, a z Gliss Kura przede wszystkim lubię no, eliksir do włosów, taki z olejkiem chyba arganowym. Fantastyczny, naprawdę używam go już od bardzo długiego czasu i w ogóle używam go długo, a bardzo, bardzo mało go zużyłam, znaczy połowę dopiero opakowania i świetnie radzi sobie z moimi włosami, więc to bym polecała.
Mhm. H?
Hakuro.
Hakura. No to popis zostawiam Tobie, bo ja mam jeden pędzel.
Hakuro, koniecznie. No tak, ale to też dzięki mnie, że <laughs> dzięki mnie.
Dzięki Natalii, tak, dokładnie.
Dokładnie. Hakuro, moim zdaniem naprawdę fantastyczne pędzle polskiej produkcji w dobrych cenach. Co prawda może teraz już one na początku były tańsze niż teraz, ale tak czy owak uważam, że są warte swojej ceny i polecam tak naprawdę wszystko. I pędzle do oczu, i pędzle do twarzy, do podkładów, do pudrów, do różów. Naprawdę są fantastyczne, ja mam chyba co najmniej 10 pędzli Hakuro, uwielbiam i używam ich cały czas, więc polecam wszystko w ciemno, naprawdę.
Ja jeden, ale też polecam.
No.
I jak Inglot.
I Inglot oczywiście, tak.
Inglot, tak. Ja mam swój ulubiony lakier numer 82.
Mhm.
To jest lakier, którego używam do robienia Frencha.
Aha, no tak, oni mają fajne, mhm.
Cienie do oczu.
No cienie to wiadomo, tak.
Tutaj mam paletkę od 6 lat.
Mhm.
Dopiero co jak wchodziły paletki, tam były takie 3 i na 6 cieni, to ja mam cały czas tą paletkę i tylko wymieniam cienie.
Tak, trzy, mhm. Też, mhm, dokładnie.
A natomiast co jest fajne, że w momencie, kiedy mieszkałam w Wielkiej Brytanii, Inglot nie był tam popularny.
Mhm.
Oni nie mieli w ogóle tych produktów i ja przywoziłam moim menadżerkom kosmetyki Inglota właśnie z Polski do Anglii, a teraz jest wszędzie i naprawdę mają bardzo fajne, dobre kosmetyki, ale niestety tak.
Mhm. Tak. No, a teraz jest wszędzie znany, na całym świecie jest, świetnie się rozwinął Inglot, no. No i u nas są w ogóle dużo, dużo tańsze <laughs> niż za granicą, więc cieszmy się z tego.
Ale ceny lakierów mnie przerażają, chociaż raz wydać na swój ulubiony lakier to można.
No. No nie, to tak, to prawda akurat 20... Mhm. Dokładnie. Natomiast ja mam z Inglota chyba 45 cieni, więc naprawdę już ciężko mi kupić jakiś, którego nie mam, albo jak nie mam podobnego, ale kocham je, kocham cienie z Inglota po prostu najbardziej ze wszystkich cieni, które mam.
No i powiem Wam, że w ogóle od Inglota zaczęła się tak naprawdę moja przygoda makijażowa, ponieważ w 2007 roku, czyli już naprawdę dawno temu, na uczelni wygrałam konkurs wiedzy o Czechach i dostałam wielką torbę kosmetyków, tak, z Inglota, dzięki czemu zaczęłam się bardziej interesować makijażem, zaczęłam właśnie używać tych kosmetyków i tak próbować sobie i to był jeden z takich przełomowych momentów, gdzie zaczęłam właśnie bardziej tak szaleć z makijażem i to mi zostało do dzisiaj.
Kosmetyki Inglota.
Dobrze, J, tak?
J. Joanna.
Joanna, tak.
I tutaj tanie polskie kosmetyki dostępne.
Mhm. Dokładnie, bardzo tanie. Mhm.
Ja używam balsam nawilżająco regenerujący z apteczki Babuni.
A, do włosów, tak?
Tak, do włosów z miodem i z mlekiem.
Miałam też, no, bardzo popularne. Mhm.
Bardzo fajny.
Mhm.
Już chyba z 2 lata używam tego balsamu. On jest bez spłukiwania.
Mhm. A nie obciąża włosów, więc jest spoko.
Nie obciąża włosów, a jeżeli jesteście osobami zajętymi i nie macie czasu, żeby się bawić w odżywki ze spłukiwaniem, to ta odżywka jest dla Was
Mhm. Mhm. Tak, zdecydowanie. No i ja tutaj akurat mam masełko do testowania z Joanny waniliowej.
bardzo dobra.
Na razie, co prawda używałam go kilka razy dopiero, ale bardzo mi przypadło do gustu. O dziwo, bo ja mało używam do ciała rzeczy, ale to jest na razie jest spoko, ale będzie jeszcze recenzja na moim kanale.
K.
K. Dla mnie Kiko. Kiko kosmetyki z Włoch. Kocham je, naprawdę uwielbiam, szczególnie lakiery do paznokci. Tutaj akurat one wyglądają w ten sposób. To są moje jeden z ulubionych lakierów obok Essie właśnie Kiko. Bardzo, bardzo dobra jakość. Uwielbiam ich fikser do twarzy, natomiast niestety, ale są bardzo kiepsko dostępne w Polsce i lakiery są tylko na Allegro, a inne kosmetyki tak, trzeba sprowadzać z Włoch albo z, nie wiem, z Wielkiej Brytanii, z Hiszpanii albo z Niemczech, gdzie są jeszcze ich sklepy stacjonarne, ale głównie z Włoch właśnie, mi koleżanki.
Bo to są włoskie, tak? Włoska marka. Także jeżeli gdzieś tam jesteście, to słuchajcie, rozejrzyjcie się.
Kiko naprawdę, naprawdę fantastyczne, Jezu, jak szkoda, naprawdę tak żałuję, że nie mamy nigdzie żadnego sklepu stacjonarnego z Kiko, bo to jest świetna marka właśnie z kolorówką. I jeszcze ja bym powiedziała Kryolan, czyli marka profesjonalna, już szeroko znana. I ja uwielbiam przede wszystkim fixer, jest bardzo dobry.
I fiksery.
I pudry. Już mam kolejne opakowanie, bardzo, bardzo długo w ogóle starczają, świetnie matują, utrwalają makijaż. To są takie bardzo uniwersalne pudry i polecam zawsze w ciemno Kryolana.
A dla mnie K jak Kobo i tutaj mam podkład matujący, bardzo fajny, przyjemny, też go chyba już używam z 2 lata i tutaj szafę w naturze nam uzupełniają i nie spotkałyśmy się jeszcze z tym, żeby tego podkładu brakowało.
Mhm. A, jeszcze Kobo. Mhm. Słyszałam. Mhm. Mhm. Tak, ja wiem. Słyszałam o nim dużo rzeczy dobrych.
L?
L, no L'Oreal myślę. Tutaj ciężko mi powiedzieć tak naprawdę o jednym jakimś produkcie, bo mam dużo i z pielęgnacji, i z kolorówki i Lubię, no nie wszystko jest fajne, nie wszystko może jest L'Oreal warte swojej ceny, ale można spotkać naprawdę bardzo też dobre produkty w internecie, kupić taniej, dużo taniej L'Oreala, więc ogólnie nie uważam, żeby to była zła marka. Nie, można naprawdę kilka fajnych rzeczy.
L'Oreal eyeliner, ale ja jeszcze Lovely i tutaj tusz do rzęs i błyszczyki.
Mhm. A Lovely i tusz do rzęs, no na pewno.
Tak.
Tak, Lovely też jest, to już bardzo tania marka, ale ten tusz do rzęs słyszałam, że jest bardzo fajny, ten w żółtym takim opakowaniu, tak?
Tak. Mhm.
No. M, tak?
M jak Max Factor i u mnie maskara Masterpiece.
Max Factor, mhm. Masterpiece, a u mnie 2000 kalorii, akurat też cały czas jej używam, to jest bardzo znana.
Ale niestety, jeżeli używacie często maskary, to ta z Lovely jest bardzo porównywalna, a cena 4 razy niższa.
Mhm. No. No tak, bo to z Lovely kosztuje mniej niż 10 zł, a Max Factor z 50 nawet, więc rzeczywiście.
N.
Nie, jeszcze ja bym chciała powiedzieć Makeup Atelier Paris, czyli moja ukochana marka z kolorówki, tak naprawdę moim zdaniem z kolorówki ze wszystkich kosmetyków, które miałam okazję używać, Makeup Atelier to jest najlepsza marka ever po prostu, z jaką kiedykolwiek się spotkałam. Marka stworzona dla profesjonalistów.
Mhm.
Fantastyczne naprawdę kosmetyki, mogłam się o nich rozpływać, mogłabym się naprawdę, szczególnie podkład wodoodporny, mój najukochańszy, najlepszy podkład po prostu, z jakim miałam do czynienia, natomiast muszę go kupić, bo już mi się skończył, ale Makeup Atelier kocham. No dobra, i co?
N.
N? N?
Mhm. N Neutrogena.
No, Neutrogena?
Neutrogena, krem do rąk nawilżający i pomadka ochronna na zimę. Naprawdę.
Aha, no ja akurat nie miałam nic z Neutrogeny, chociaż też słyszałam dobre opinie, natomiast ja bym powiedziała, że Nivea.
Dają radę.
Natomiast Nivei przede wszystkim lubię żele pod prysznic, też fajne, kremowe i ładnie pachną. I lip buttery, czyli te masełka do ust, akurat mi bardzo pasują, mam 3 opakowania. Jedno mam w domu, jedno mam w pracy, jedno mam w torebce.
Mi tak średnio te masełka przypadły do gustu, ale Nivea stara, dobra marka, kremy fenomenalne.
Mhm. Mhm. Tak, to kremy też, dokładnie, więc to zawsze coś tam można fajnego od nich wynaleźć.
O!
O, dla mnie Oriflame akurat.
Dla mnie Opi i lakiery do paznokci.
Mhm. No ja nie miałam Opi, bo strasznie drogie są.
Ale
Znaczy mam tylko miniaturkę jakąś.
tak, 50 zł na pewno nie są warte tej ceny.
No nie, nie, za drogo. Nie pogardziłam takim lakierem, ale jednak no nie ja w życiu bym nie wydała. No 30 zł za Essie to jest dla mnie maksimum, co mogę dać. No, natomiast Oriflame, ja byłam konsultantką kiedyś Oriflame'u na jakieś 4 lata temu i został mi sentyment do tej marki i cały czas lubię te kosmetyki, może nie wszystkie są fajne, ale co jakiś czas sobie zamawiam i okej, moim zdaniem można coś tam fajnego sobie w tych katalogach wynaleźć. Bardziej lubię Oriflame od Avonu akurat. Ja. P?
P. Pharmaceris.
Pharmaceris, mhm.
Pharmaceris, kremy przeciwzmarszczkowe.
Nie, nie, ja nic nie miałam akurat z Pharmacerisu, nie, a szczególnie kremu przeciwzmarszczkowego w ogóle.
<laughs> Kremy przeciwzmarszczkowe, one są fajne, lekka konsystencja, wchłaniają się fenomenalnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ich cena może troszeczkę zniechęcić.
Aha, no tak, nie, bo to nie są najtańsze kosmetyki, chociaż słyszałam też dobre rzeczy o ich podkładach. Na P ja osobiście nic nie znalazłam, szczerze powiem. Więc dobra.
R?
R. Ja powiem, że Real Techniques, czyli pędzle Samantha Chapman, fantastyczne mam, Starter Set mam, kontur, nie, jak on kontur, nie. No, zestaw do oczu i do twarzy, plus jeszcze puder z właśnie do pudru i naprawdę uważam, puder do pudru.
<laughs> To chyba ta godzina.
Pędzel do pudru, taki bardzo duży, <laughs> tak, chyba już jest za późno, bo mamy co w pół do pierwszej w nocy.
Pół do pierwszej w nocy. I to nie jest tak, że my lubimy tak po nocach, ale wybieramy się zaraz na miasto.
<laughs> Tak, no właśnie. Zaraz idziemy na miasto, dokładnie. Dokończę jeszcze a propos Real Techniques. Uważam, że są pędzle w 100% warte swojej ceny, wielozadaniowe i w 100% polecam je naprawdę każdemu.
Dla mnie R jak Revlon i Rimmel.
A Revlon, mhm.
Revlon lakiery do paznokci, ale zbyt duża pojemność.
Mhm.
Natomiast Rimmel tusze do rzęs i pomadki.
Dla mnie pomadki akurat bardzo lubię i teraz mam błyszczyk jeszcze właśnie Rimmela na sobie. I jeszcze ja bym powiedziała, że z Revlonu Revlon Color Stay, mój kochany podkład, więc tutaj teraz też mam go na twarzy nawet. S.
S dla mnie Syoss. Tutaj szampon do włosów bez silikonów i parabenów.
Syoss. Mhm.
Duża pojemność, na moich włosach sprawuje się bardzo fajnie, także ja polecam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zwłaszcza, że w promocji 10,99 w Rossmannie czasami można kupić, a cena taka normalna to jest 14,99, coś około.
Mhm. Mhm. No tak. Znaczy tak, powiem szczerze, ja do Syossa jestem trochę uprzedzona, bo jakoś tak nie słyszałam za dobrych opinii i chyba bym do moich włosów nie zaryzykowała. Natomiast z S powiedziałam, że szampon z Schaumy ostatnio bardzo mi przypadł do gustu i będzie w moich lipcowych ulubieńcach, to wam powiem dokładnie, o który chodzi. Natomiast ja z S jeszcze bym powiedziałabym Sleek koniecznie, czyli palety do cieni, których posiadam chyba teraz 12 sztuk. Uwielbiam absolutnie, są fantastyczne.
I linery.
Linery, tak, rzeczywiście. I jeszcze róże do policzków też uwielbiam, więc Sleek, fantastyczna kolorówka, naprawdę bardzo polecam. I jeszcze coś z S. A i jeszcze bym powiedziała już Sally Hansen.
Nie, u mnie to chyba wszystko.
Lakiery akurat teraz mam do testów kilka sztuk tych Salon Pro Manicure i też bardzo mi przypadły do gustu. Piękne kolory, więc... A w internecie możecie je kupić dużo, dużo, dużo taniej niż w Rossmannie na przykład.
T?
Dobrze, S, T, T, co na T?
T? Taupa. Taupa. Ja mam swoją ulubioną maseczkę, to jest peeling maska, peeling hydroenzymatyczny.
Taupa, tak. Mhm.
Wiem, że przez pewien okres czasu było ciężko mi ją dostać. Bardzo fajna, ale niestety droga, bo taka saszetka na dwa razy kosztuje około 7 zł, nawet powyżej.
Mhm. Mhm. No tak, no to pani jest najtańszą firmą, ale dobra, rzeczywiście ja bardzo polecam przede wszystkim płyn micelarny, o którym już mówiłam w dwóch moich poprzednich filmach, więc już nie będę się powtarzać.
Ale dobra, ale jest dobrą.
Na U nic chyba nie znalazłyśmy, tak.
Na U nic nie znalazłyśmy i nic nie znamy, nic nie używamy, ale jak wy znacie,
Tutaj... No właśnie, a może właśnie ktoś z widzów nam podpowie, bo jakoś nic nam nie przyszło do głowy. Dalej, W, Vipera, A, V, Vipera tylko, V, no właśnie, Vipera kredki do oczu, a dla mnie puder matujący w kompakcie.
W, Vipera, dla mnie kredki do oczu. A V, tak, V mamy. I jeszcze jest Vichy.
Transparentny, świetny. I jeszcze wisi, ale ja, a nie, żel ten Normaderm, tak?
Vichy, żel do twarzy, tak.
Tak, też jest bardzo fajny, rzeczywiście. Miałam kiedyś i dobrze oczyszcza twarz, rzeczywiście. I W.
I teraz mamy W.
Vipera, nie, Boże, Vipera już była.
<laughs>
Wibo dla mnie. Wibo przede wszystkim lakiery do paznokci i tusz do rzęs Growing Lashes.
Bibułki matujące.
Bardzo lubiłam przez bardzo długi czas. Y jeszcze.
Y.
No.
Y Yves Saint Laurent, tutaj Radiant Touch, czyli taki słynny Touch Eclat.
No nie mam nic. Mhm. Aha. Tak, słyszałam. Mhm. Tak. Tylko drogi strasznie niestety.
Tak, no ja miałam możliwość, jak mieszkałam w Wielkiej Brytanii, go używać, był polecony przez koleżankę.
No. Mhm. No tak, to tam mniej boli taki zakup na pewno niż u nas, no.
Tak, mniej bolało, a teraz niestety cena tego korektora rozświetlającego to koszt 100-120 zł, więc raczej nie, ale jest bardzo fajny.
Ponad stówa niestety, tak. Za drogo trochę. Mhm. Dobra. No ja na Y nic w sumie nie mam. Z.
Z Ziaja.
Ziaja, oczywiście, nasza jedna z moja jedna z ulubionych marek takich polskich, jeżeli chodzi o pielęgnacji.
Ja lubię balsamy,
Ja kocham przede wszystkim ich tonik ogórkowy.
kremy.
Tonik ogórkowy, który 100 razy już się na moim kanale pojawił, będę go używać chyba do końca życia. Ostatnio kupiłam za 3 zł w Rossmannie kolejne opakowanie, już chyba moje 50. albo i więcej nawet. <laughs> Więc uwielbiam, nawet mam w pracy jedną butelkę, mam wszędzie po prostu, na działce mam jeden, w Warszawie mam jeden, w Łodzi i w pracy jeden, więc po prostu wszędzie uwielbiam przecierać nim twarz w ciągu dnia, żeby odświeżyć, oczyścić i lekko zmatowić, więc polecam zawsze.
Ja Ziaja masła, balsamy i kremy.
A, masła też bardzo fajne. Mhm.
Natomiast ostatnio bardzo rozczarował mnie peeling do ciała, ten gruboziarnisty, kawowy, kawowo-czekoladowy.
Aha, a to nie używałam. No.
Zapachu czekolady nie miał w sobie nic, bardziej takiego kakao, a konsystencja była takiego gluta.
O, no co ty? Mhm. O, no to dobrze wiedzieć, to go na pewno nie kupię.
Więc nie. Nie, na pewno nie.
Natomiast ja jeszcze z Ziai bardzo polecam peeling bardzo mocny z serii Ziaja Pro. On jest niestety ciężko dostępny, tylko raczej w takich z rzeczami do salonów kosmetycznych, albo w Ale Paznokcie w Łodzi możecie go dostać, ale tak rewelacyjnie złuszcza suchy naskórek z twarzy, jak żaden inny, naprawdę jest po prostu genialny i ma świetne opinie na wizażu.
No.
No i to jest koniec.
Koniec, koniec, tak.
Alfabet nam się skończył.
Tylko długo nam niestety to zajęło, ale mam nadzieję, że chodź!
A jeszcze Mania chce powiedzieć kilka słów.
A jeszcze na M zapomniałyśmy o Mani.
Mani, tak.
<laughs> Tak, ale no.
Mania z nami jest, słucha.
Tak, tutaj się awanturuje, że pewnie chce jeść znowu. No właśnie. No to by było na tyle w takim razie. Zapraszam po raz kolejny na bloga Beaty. Być może jeszcze kiedyś nagramy jakiś filmik, jeżeli wam się spodoba oczywiście.
Jeżeli Wam się spodobało, to dajcie nam znać.
Dajcie znać kciukiem, komentarzem, wiecie, o co chodzi. No i to tyle, trzymajcie się. Pa, pa, hej!
Buziaki, a my uciekamy potańczyć. Pa, pa!
No właśnie, idziemy na dancing.